Nasza szkoła nawiązała współpracę ze Stowarzyszeniem Amnesty International w ramach projektu edukacyjnego Razem mamy siłę – Stop dyskryminacji. Spośród gimnazjalistów została wybrana grupa uczniów, która realizuje zadania projektowe. Głównym celem naszej grupy jest uświadomienie Was, drodzy koledzy i drogie koleżanki, o zjawisku dyskryminacji w szkole. Poprzez realizację działań w projekcie zamierzamy spróbować zniwelować zjawiska dyskryminacji ze względu na wygląd zewnętrzny oraz warunki materialne. Kolejnym naszym celem jest upowszechnienie pozytywnych wzorców postępowania. W grudniu odwiedziliśmy zakład poprawczy w Grodzisku Wielkopolskim. Mieliśmy możliwość do wejścia, wejścia do świata chłopców, którzy z jakichś powodów pogubili się w życiu i odbywają karę w zakładzie. Kolejnym naszym działaniem było rozwieszenie w budynku szkoły plakatów z sentencjami nawiązującymi do ponadczasowych wartości, takich jak tolerancja, przyjaźń i szacunek. Ma to na celu pobudzenie Was do refleksji na temat dyskryminacji. Chcemy zaprosić Was na krótki happening słowno-muzyczny. Wykorzystamy wiersze, fragmenty opowiadań z zeszytów literackich napisanych przez wychowanków Zakładu Poprawczego w Grodzisku Wielkopolskim. Treści utworów nawiązują do pobytu młodych chłopców za kratami, opisują ich życie, ale także emocje, jakie im towarzyszą.
Wo- wolność. <clears throat> Niestety znowu trafiłem w paskudne ludzkie towarzystwo. Kradłem, piłem i brałem dragi. Tak mówią o nich moi ziemscy ziomale. Z urlopu nie wróciłem. Złapano mnie i trafiłem do innego zakładu o dużo gorszym, wzmożonym nadzor- nadzorze wychowawczym. To było inaczej. Na początku dyrektor powiedział mi, że może pojadę po pięciu miesiącach na przepustkę. Musiałem sobie troszkę poczekać, aż nadszedł czas urlopu i pojechałem. Ponownie popełniłem dużo błędów, do zakładu nie wróciłem, na wolności byłem dwa miesiące. Gdy mnie złapano, to grunt pod nogami zaczął mi się mocno palić. Mogłem trafić do więzienia i nie wiem, czy w ogóle mógłbym wrócić na moją ukochaną Kalipso. Więc się uspokoiłem, bo chciałem wrócić do rodzinnego domu, do przyszłości, z której przybyłem. Najgorsze było to, że nie mogłem złapać kontaktu. Opowiadałem o tym kolegom, mówili, że jestem psychicznie chory.
Nie doceniamy tego, co mamy, za tym, czego nie mamy. Ciągle podążamy, w każdy możliwy sposób chcemy coś zmieniać, ale czarne to nie białe, a niebo to nie ziemia. Nie doceniamy tego, co mamy, za tym, czego nie mamy. Ciągle podążamy.
W każdy możliwy sposób chcemy coś zmieniać.
Się, gdy ciężko rękę pierwszy wystawiam, tego samego oczekuję od ciebie. Niczego więcej nie wymagam. Gdy coś się zepsuje, od nowa buduję. Tylko robić to trzeba tak, by drugi raz nie wpaść. Ty, słuchaj dobrych rad, nie myśl, że to bzdura. Kiedyś straciłem szacunek, budowałem więc od nowa. Przez wiele miesięcy tak, żeby szansy nie zmarnować. Z trudem doszedłem do celu. Dzięki temu mówię ci, przyjacielu, honoru, szacunku nie splamię. Zresztą nie będę wylewać żalu. To jedna z tych rzeczy, którą na ulicy i w zakładach po sobie pozostawiam. Najważniejsze jest to, jaka wypadnie tobie karta. Czy przyszłość nie okaże się marna. Jeśli coś zepsułeś, zacznij od nowa.
Rano budzę się, człowiek skazany, w oknach twarda krata, później apel, śniadanie, idę umyć zęby, tu też jest krata, nie chcę być natrętny. Później siedzę w celi, w myślach gdzie indziej, z rodziną. Później szkoła, warsztaty, proces resocjalizacji, już mam dość tej traumy, życia w kraju demokracji. Piętnasta obiad, kolacja o osiemnastej, kąpiel, apel, znów cela. Taka szara codzienność, monotonia, gehenna.
Mimo to zegarek dla tego pana jest bezcenny. On nigdy się na nim nie zawiódł i tak jak można się zawieść na drugim człowieku. Zegarek nie był go w stanie nawet oszukać, bo to nie jest realne, by przedmiot miał siłę oszukać człowieka. Zapytałem się go, dlaczego akurat zegarek, a nie ktoś z rodziny, czemu przedmiot, a nie istota. Powiedział mi wtedy, że najbardziej boi się w życiu tego, że bliska osoba, która by mogła, która by mogła być jego przyjacielem, mogłaby go zranić. Ciężko by mu było zaufać innym ludziom, a tak zyskał pewną rzecz, przyjaciela, który nigdy go nie zrani oraz gwarancję, że on nie będzie miał powodów nie ufać innym.
Wychowawczy. Zaprzyjaźniliśmy się, choć na początku nie darzyłem go sympatią. Stopniowo przekonywałem się do niego. Dużo opowiadał mi o swoim życiu. Uczył wyciągania pozytywnych wniosków z moich złych czynów. Uświadomił mi, że okradanie ludzi to okradanie samego siebie, przez co traci się szacunek rodziny i przyjaciół. Przyznał mi się, że w młodości też nie był dobrym człowiekiem. Jego koledzy zeszli na złą drogę. Teraz odsiadują wyroki. On przed tym złem uchronił się, ponieważ spotkał kobietę, w której zakochał się. Wtedy opuścił kolegów i zmienił się, ale nadal odwiedza ich w więzieniu, bo uważa, że więźniom należy pomóc się zmienić.
Gdy przebywałem w Białymstoku, uważałem, że jestem traktowany jak zwierzę, a nawet gorzej. Trafiłem do izolacji i właśnie tam miałem bliski kontakt z tym człowiekiem. Prowadziliśmy dialog na temat, na temat istnienia Boga, sensu złych czynów, okradania ludzi i ćpania. Po pewnym czasie zacząłem rozumieć, że źle dotychczas postępowałem. Na początku rozmawiałem z nim tylko dla zabicia czasu. Kiedy zacząłem myśleć nad tym, co on do mnie mówił, zrozumiałem, że ten człowiek ma rację. Teraz przebywam w innym zakładzie i już nie myślę tak, jak myślałem kiedyś. Nie zachowuję się tak, jak w poprzednim zakładzie. Panie Marcinie, dziękuję.
Dniem, jednostajnym życiem. Na granicy życia mur i kraty. Noc, sen, nadzieja. Może dziś przyśni się coś lepszego.
Że brak mi tchu. Wciąż słyszę i zasłaniam się, zasłaniam się. Zawinięty w środek z cieniem wokół powiek strach rozpycha zaciśnięte dłonie. Podobno gdy umierasz, lecisz sobie, lecisz.
Wierszem. Mamo, spójrz, jak ja muszę to znosić. Bez pomocy, bez skrupułów, bez litości. Codziennie to samo. Kraty, mur, klapa. Tylko ty pamiętasz moje młode lata. Zbliża się twoje święto, matko serdeczna. Dzień mamy, dla ciebie moja miłość wieczna. Wiem, mamo, muszę siedzieć, to moja wina. Lecz musisz zrozumieć, że takiego masz syna. Zro- zrobię dla ciebie wszystko, bez wyjątku. Trzeba było cię słuchać, mamo, od samego początku. Choć łza już płynie i serce się kraje, matko, ja syn twój, za ciebie życie oddaję.
Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka.
A przecież każdy włos jak nasze lata policzony. Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamyka.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Jeżeli zdołasz zachować spokój, chociażby wszyscy go stracili ciebie oskarżając. Jeżeli nadal masz nadzieję, chociażby wszyscy o tobie zwątpili, licząc się jednak z ich zastrzeżenia.
Jeżeli umiesz czekać bez zmęczenia, jeżeli na obelgi nie reagujesz obelgami, jeżeli nie odpłacasz na nienawiść nienawiścią, nie udając jednakże mędrca i świętego, jeżeli marząc, nie ulegasz marzeniom, jeżeli rozumując, rozumowanie nie czynisz celem.
Jeżeli umiesz przyjąć sukces i porażkę, traktując jednakowo oba te złudzenia, jeżeli ścierpisz wypaczenie prawdy przez ciebie głoszonej, kiedy krętacze czynią z niej zasadzkę, by wyzbyć naiwnych, albo zaakceptujesz ruinę tego, co było treścią twego życia, kiedy pokornie zaczniesz odbudowę zużytymi już narzędziami.
Jeśli potrafisz na jednej szali położyć wszystkie twe sukcesy i potrafisz zaryzykować, stawiając wszystko na jedną kartę, jeśli potrafisz przegrać i zacząć wszystko od początku, bez słowa, nie żaląc się, że przegrałeś, jeżeli umiesz zmusić serce, nerwy, siły, by nie zawiodły, choćbyś od dawna czuł ich wyczerpanie, byleby wytrwać, gdy poza wolą nic już nie mówi o wytrwaniu.
Jeżeli umiesz rozmawiać z nieuczciwymi, nie tracąc uczciwości, lub spacerować z królem w sposób naturalny, jeżeli nie mogą cię zranić nieprzyjaciele, ani serdeczni przyjaciele, jeżeli cenisz wszystkich ludzi, nikogo nie przeceniając.
Jeżeli potrafisz spoży- <clears throat> jeżeli potrafisz spożytkować każdą minutę, nadając wartość każdej przemijającej chwili, twoja jest ziemia i wszystko, co na niej i co najważniejsze, synu mój, będziesz człowiekiem.
Pamiętajcie, że dwa szczęścia są na świecie. Jedno małe, być szczęśliwym, drugie wielkie, uszczęśliwiać innych.
To jest ten dzień, to jest ta chwila. Głęboki wdech, niepowodzenie już przemija. Podparty lęk, przecież potrafisz wygrywać. Dawaj do przodu, wyciągnij dłonie i to zdobywaj. Nieprawdą jest to, że mówili nie dasz rady. Nieprawdą jest to, że nie możesz zostać wygranym, tak. Nieprawdą jest mówienie marzeń nie osiągniemy, bo to jest w twojej głowie, to od ciebie zależy. Potrafisz wierzyć? Potrafię, więc dalej walczę. Założenie, że każdy powinien mieć szansę. Tak, tak jest, pamiętaj, razem staniemy, jeśli nie tym razem, to pochwalcie się następnym. Nie pierwszy raz mówię, że wiara daje wsparcie, a wygranym jest już ten, który staje na starcie. Nieważne, czy pokażę zapis wyniku, ważne, ile potu wylałeś tu na treningu. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci. Powiedział ci, że jesteś słaby, że nie dotrzesz tam, gdzie zamierzałeś dotrzeć. To najwyższy czas, by stanąć tu, razem z nami i udowodnić tym wszystkim, którzy tak mówili, że nie mieli racji. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień.
Dziękujemy.